Na wstępie zaznaczam, że filmik nie jest sponsorowany. Wszystkie widoczne na nim przedmioty zostały kupione za własne pieniądze. Plecak Gregory Baltoro 65, czyli 65 litrów. Dlaczego ten plecak jest taki fajny? No przede wszystkim dzięki swojemu litrażowi, pojemności 65 litrów i bardzo dużej ilości kieszeni i troków, które umożliwiają nam podczepienie naszego ekwipunku. Jak ten plecak wygląda? Od przodu mamy kieszeń siatkową zapinaną na klamerkę. Kieszeń jest nie dość, że pojemna, to nie jest to jakaś byle jaka siatka. Naprawdę jest to porządny materiał, z którym do tej pory mi się nic nie dzieje. Obok tej kieszeni mamy jeszcze dwie niezależne od siebie kieszonki, również bardzo pojemne. Pierwsza i druga. I troki, dzięki którym możemy sobie przymocować na przykład kijki, kiedy idziemy gdzieś w góry. Tutaj przy pomocy gumki i tasiemki na dole. Oczywiście tą tasiemkę też można tutaj sobie regulować. Pokażę, jak to wygląda. Przekładamy sobie tutaj spód naszego kijka. Od góry zakładamy gumką i ściągamy. I to samo tutaj możemy zrobić na dole. I kijki po obu stronach możemy sobie przytroczyć. Dodatkowo od boku tego plecaka mamy również kieszeń taką siatkową. Ja akurat tutaj tak zwany poddupnik noszę. No i jak ten plecak dalej wygląda? Jest odpinany w trzech różnych sposobach, czyli tradycyjnie od klapy górnej możemy go otworzyć, tak jak walizkę w kształcie litery U i od spodu. Pokazuję już, jak to wygląda. Klapa górna. I jak jesteśmy przy klapie górnej, to klapa górna ma dwie kieszonki. Pierwsza taka mniejsza od góry, druga na całą tutaj, powiedz, prawie że całą klapę, ale pojemnościowo jest tak, jak jest wielkość klapy.
Od spodu tutaj również jest kieszonka zapinana na zamek błyskawiczny. Ja w niej akurat trzymam pokrowiec, który jest oczywiście dołączony do zestawu. Pokrowiec wodoodporny na plecak. No i otworzymy go w kształcie litery U. Będziecie więcej widzieć, co jest po prostu w środku tego plecaka. Jakiej on jest wielkości. Tak jak mówię, jest bardzo pojemny. Ma w środku oczywiście haczyk i kieszeń na camelback. No i trzecim sposobem dostania się do wnętrza jest od spodu. Tradycyjnie pewnie nosimy tutaj buty, tego typu rzeczy. No i mamy tutaj taką przegródkę w ten sposób zapinaną. Można to zdjąć i powiększyć sobie jeszcze miejsce w plecaku, albo oddzielić po prostu to, co mamy w środku od spodu. I co najważniejsze, jeśli chodzi o plecak, każdy stelaż. Stelaż mamy regulowany. Tutaj panel jest podczepiony w środku za pomocą rzepu i możemy go regulować góra, dół. Bardzo fajnie wykonany jest ten stelaż. Pasy naramienne, które pracują niezależnie i razem z naszym pasem biodrowym w momencie marszu to się rusza. Na pasie biodrowym mamy możliwość tutaj przy pomocy właśnie rzepu. Rzepem jest przypięty ta część jeszcze pasa biodrowego, którą możemy sobie regulować, chować i wyciągać po obu stronach, dzięki czemu możemy zwiększyć sobie pas biodrowy, jeżeli potrzebujemy. Na pasie naramiennym lewym mamy takie, powiedzmy, ucho, taką tasiemkę przystosowaną do montażu mocowania okularów. Działa to w ten sposób. Przekładamy okulary, wyciągamy gumkę, zabezpieczamy i okulary nam nie wypadną. Dodatkowo możemy regulować sobie pas przy pomocy taśm. Co on ma jeszcze takiego, co mi się bardzo podoba? No oprócz tego, że po dwóch stronach pasa biodrowego są kieszenie i to nie są tak jak było do tej pory w plecakach malutkie kieszonki, gdzie nawet nie możemy telefonu włożyć. Tu spokojnie zmieścimy telefon, te kieszenie są bardzo duże. I dodatkowo z boku tego pasa mamy kieszeń na butelkę z wodą. Więc idąc już w jakimś marszu, nie musimy szukać naszej butelki, naszego picia, czy to w środku plecaka, czy w tych kieszeniach na przykład bocznych siatkowych, tylko mamy to pod ręką. Bez problemu sobie możemy włożyć i wyciągnąć naszą butelkę. Plecak już, tak jak mówiłem, bardzo mi się podoba ze względu właśnie na swój litraż, na ilość kieszeni, troków. I jak dla mnie on nie jest tylko na wyprawy wielodniowe, ale nawet gdzieś jednodniowe, nie muszę go ładować całego, ale powiem Wam, że nawet jeżeli zapakujecie ten plecak na full, że tak powiem pod korek, to przy dobrej regulacji stelaża nie będziecie czuli tak naprawdę tego ciężaru. Ten plecak naprawdę bardzo przyjemnie się nosi i przy, tak jak mówię, przy dobrej regulacji naprawdę to jest wielka wygoda, wielka przyjemność z nim chodzić. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego plecaka, serdecznie zapraszam do sekcji komentarzy. Bardzo chętnie Wam odpowiem na pytania. Dodatkowo jeszcze wspomnę, oczywiście jest pas naramienny, który również jest regulowany góra-dół. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku. Dajcie łapkę w górę. Kto nie subskrybuje kanału, zachęcam do subskrypcji. Jeżeli chcecie recenzję jakichś produktów, napiszcie do mnie. Jeżeli je mam, no to bardzo chętnie zrecenzuję. Jeżeli nie, no to postaram się w jakiejś najbliższej przyszłości spróbować zrobić recenzję takiego produktu. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.